Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem porozmawiać o świadomości. O świadomości w naszym życiu, o świadomości naszych wyborów, o świadomości naszych decyzji i o wiedzy, jaką mamy dzięki naszemu rozwojowi, dzięki naszej pracy nad sobą i jak to możemy wykorzystywać, żeby wszystko zaczęło grać na naszą korzyść, tak? No i zobaczcie, możemy świadomość podzielić na wiele aspektów. Ja się skupię na takich najbliższych mi, na takich najbliższych mojemu sercu, tak? Czyli świadomość na przykład tego, co myślimy, tego, w jaki sposób myślimy, ma ogromny wpływ na to, jak my jesteśmy nastawieni do życia i do danych sytuacji oraz osób. No bo jeżeli my myślimy, że coś nam się nie uda, to mamy rację, tak? Bo nasza podświadomość nie rozróżnia, czy coś jest dla nas korzystne, czy nie. Wspiera nas w tym, co uważamy za słuszne. Czyli jeżeli uważamy, że coś jest dla nas negatywne albo coś nam nie wyjdzie, to tak jest. Jeżeli uważamy, że coś jest dla nas pozytywne i ma dla nas dobry wpływ, to też mamy rację i też tak jest. Dlatego warto zwrócić uwagę na to, w jaki sposób myślimy o swoim życiu, o swoich szansach, o swoich wyborach. Jeżeli będziemy robili to w coraz bardziej świadomy sposób, będziemy kreowali naszą rzeczywistość i będziemy mieli wpływ na nią, tak? Jeżeli będziemy nastawiać się pozytywnie, będziemy wdzięczni za to, co mamy, będziemy dziękować za każdą sekundę, która napełnia nas uśmiechem, szczęściem, energią, będzie takich sytuacji więcej. Jeżeli będziemy się nad sobą użalać i będziemy ciągle żyli w niedostatku, niedosycie, no to takie uczucie też w nas będzie cały czas rosło, tak? Jeżeli będziemy o kimś myśleć, że na przykład ktoś nas, nie wiem, oszuka, że ktoś nas y, będzie chciał, nie wiem, niemiło o nas będzie właśnie mówił, będzie nas obgadywał, no to tak będzie, bo to tak się stanie, tak? A jeżeli będziemy myśleli, że ta osoba jest miła, dobra dla nas i korzystna, no to ta osoba też taka dla nas będzie. Wszystko zależy od nas, tak? Zobaczcie, kolejny przykład jest to, co mówimy, czyli świadomość tego, co mówimy, tego, co wypowiadamy, tak? Zobaczcie, pan yy, Masaru Emoto zrobił wiele eksperymentów, między innymi na wodzie, sławny jego eksperyment, gdzie wziął cząsteczkę wody pod mikroskop i puszczał różnego rodzaju muzykę klasyczną od Bacha, Mozarta, Vivaldiego poprzez po prostu dobre słowa jakieś typu kocham cię, jesteś wspaniała. I pod mikroskopem te cząsteczki wody zaczęły układać się w bardzo piękne, zjawiskowe wzory, tak? Fraktale tak zwane. A gdy mówił do wody po prostu negatywne rzeczy, typu, że jej nienawidzi, że jest brzydka, to woda układała się w takie niezaciekawe kształty, które no nie miały, nie miały w sobie już takiej gracji i polotu. Kolejnym ciekawym eksperymentem, który, który możecie sobie zrobić u siebie w domu nawet, jest eksperyment z ryżem. Zwykły, ugotowany ryż możecie włożyć do dwóch słoików, po tyle samo mniej więcej, I na jednym słoiku nakleić różnego rodzaju pozytywne słowa, sentencje, myśli, a na drugim słoiku wręcz odwrotnie, jakieś negatywne minki, jakieś negatywne słowa. No i zostawcie ten ryż na, na kilka dni po prostu w tych słoikach i obserwujcie, co się będzie działo, tak? No bo to, co myślimy, to, co mówimy, ma jeszcze większą po prostu moc i wibrację, tak? To, co mówimy, ma określoną wibrację, sposób, w jaki wypowiadamy się, ma określ- niesie ze sobą określoną wibrację dźwięku. No i jeżeli jest to pozytywne, no to efekt jest pozytywny, jeżeli jest to negatywny, efekt jest negatywny, tak? Tak w skrócie najprościej. Kolejnym aspektem, kolejną rzeczą, jaką chciałbym poruszyć, jest to, jak, w jaki sposób mm, świadomie podejmujemy decyzje w postaci naszych czynów, czyli tego, co robimy, tego, jak się zachowujemy. No bo jeżeli mamy świadomość, co jest dla nas dobre, a co jest dla nas złe, a wybieramy te gorsze rzeczy, no to zastanówcie się sami, nie jest to chyba najlepsze rozwiązanie. Niech będzie przykład, nie wiem, papierosów na przykład. Jeżeli ktoś pali papierosy, gdzie doskonale wiadomo, że są to same substancje rakotwórcze, które po prostu skracają życie, które zabijają miliony ludzi rocznie na świecie, a dalej to pali, to to jest jego świadomy wybór, tak? Jego świadomy wybór, że mimo konsekwencji, które to ze sobą niesie, on dalej te papierosy pali. To jest tylko przykład. Oczywiście no, tak samo może być, nie wiem, z jedzeniem, załóżmy fast foodów, z jedzeniem innych rzeczy, ale do tego przejdę jeszcze dalej. Także działajmy świadomie, jeżeli wiemy, mamy wybór, tak? To my stoimy przed wyborem, my, przed nami, my decydujemy o tym, w jaki sposób myślimy, w jaki sposób mówimy, w jaki sposób działamy, tak? My mamy wybór, czy rob-, a nasza świadomość i nasza wiedza, którą zgromadziliśmy w tym czasie, nasza intuicja podpowiada nam, co jest dla nas dobre, a co nie. Jeżeli my mimo wszystko wybieramy te gorsze rzeczy, to jest to nasz świadomy wybór. Jeżeli wybieramy lepsze rzeczy, no to jest to zmiana, która zaowocuje, zaprocentuje w przyszłości, tak? No i właśnie kolejnym, kolejną kwestią, którą chciałbym poruszyć, będzie kwestia jedzenia, tak? Czyli jeżeli wiemy, że jakieś rzeczy są dla nas szkodliwe, jakieś rzeczy wpływają na nas negatywnie, jakieś rzeczy, które jemy, kupujemy, nie są dla nas dobre, mają w sobie dużo chemii, są po prostu niezdrowe, a mimo wszystko dalej to wybieramy, ponieważ taka, taki jest trend, tak robią, tak robi większość, no to to jest też nasz świadomy wybór, że mimo tego, że wiemy, że to jest negatywne i będzie miało zły wpływ na nasz organizm, a my to robimy, No to zastanówcie się teraz, jaki to ma sens. No nie ma sensu, po co się krzywdzić, tak? Jedzmy to, co jest dla nas dobre, jedźmy, jedzmy świeże, dobre owoce, warzywa. Kupujmy owoce, warzywa u lokalnych po prostu dostawców, u lokalnych rolników, którzy no też oczywiście niektórzy, ktoś może się doczepić, że też oczywiście rolnicy pryskają, ale no jest to o wiele zdrowsze, o wiele lepsze niż z supermarketu, gdzie jest przetworzone genetycznie i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc świadomy wybór, który mamy odnośnie jedzenia, też jest przed nami. Możemy wybierać produkty takie, które wierzymy, że są dla nas zdrowe i dobre. I tak róbmy, no kierujmy się swoją intuicją. Jeżeli ktoś mimo wszystko woli iść do, nie wiem, do jakiejś, do jakiegoś fast fooda i zjeść tam sobie obiad, okej, to jest jego wybór, tak? Ale no, ma świadomość i ma wybór tego, co wybiera i co je. Kolejny, zobaczcie, aspekt możemy poruszyć, zakupy, tak? To, co kupujemy. Od ubrań, perfum, od... no wszystko, tak? To, co kupujemy na co dzień do naszego życia. Zastanówcie się, ile z tych rzeczy, które kupujemy, są nam, są nam tak naprawdę potrzebne. A ile rzeczy po prostu kupujemy, bo jest na to boom, jest na to moda, jest na to trend, bo wszyscy to mają, tak? No i to jest też nasz wybór, czy to faktycznie jest nam potrzebne akurat w tym momencie, czy idziemy za modą, trendem i tym, co jest teraz właśnie atrakcyjne i to, co mają wszyscy, tak? Na przykład chciałbym się odnieść teraz do kilku marek. O, to jest też ciekawy temat. Wielu z Was możliwe, że już wie, możliwe, że niektórzy nie wiedzą, ale na przykład takie marki jak Hugo Boss, niektórzy kupują, zabijają się, nie wiem, cały miesiąc ciężko pracują, żeby kupić sobie jakąś tam, nie wiem, torebkę, perfumy i tak dalej, i tak dalej. A w, odno- w odniesieniu właśnie do, do nas jako do Polaków, Hugo Boss szył w niemieckich obozach zagłady na terenie Polski mundury dla es es-manów, tak? Więc no zastanówcie się, czy chcecie utożsamiać się z marką, która no, zabijała, niszczyła naszą kulturę, naszych pradziadków, naszą, nasz naród. A teraz biegamy, biegamy, ja nie, nie, ja nie mam, nie biegam ja. Niektórzy biegają dumni, że mają ubrania z Hugo Bossa, perfumy z Hugo Bossa i tak dalej, i tak dalej. Kolejną taką firmą jest Adidas. Adidas szył buty dla też właśnie Niemców podczas drugiej wojny światowej, dla żołnierzy. No i tak samo, no, ja, ja od tych marek trzymam się jak najdalej, ponieważ no, czuję się tak, jakby na przykład, nie wiem, napluł w twarz swojej prababce, pradziadkowi, chodząc w tych ubraniach, tak? W tych markach. Zastanówcie się, jaki wy macie do tego stosunek. A jeszcze jeden bardzo wa- jeszcze jedna firma taka, która teraz będzie, myślę, na topie, Bayern, tak? Bayern sobie eksperymentował na naszych właśnie pradziadkach, prababciach. Były wysyłane do Niemiec po prostu transporty naszych rodaków, na których eksperymentowali. Ta firma teraz produkuje leki.
To wiecie, no pomyślcie sami, tak. Jeszcze zrobili fuzję z Monsanto, który, która jest największym producentem chemikaliów na świecie typu Roundup. Roundup jest rakotwórczy. W Stanach został wygrany proces, chyba tam dwa albo trzy lata temu był słynny proces, gdzie pan od, po prostu od używania tego produktu no, dostał raka, zostało to udowodnione, a teraz te dwie firmy zrobiły sobie fuzję, więc zastanówcie się właśnie nad, nad świadomym wyborem marek i tego, czym wspieracie swoją energią, swoimi pieniędzmi, tak? No bo mówię, dla mnie jakbym sobie teraz mm, nakupił Hugo Bossów, nakupił sobie Adidasów, to by było jakbym napluł w twarz po prostu swoim przodkom, swoim rodakom, tak? Bo to te firmy zdobyły potęgę tylko i wyłącznie dlatego na krzywdzie naszego narodu. O. Okej, no i teraz temat jeszcze, jako jestem rodzicem, jestem ojcem, to chciałbym poruszyć też temat wychowania. Od nas zależy, jak będziemy wychować nasze dzieci, czy będziemy im dawać telefon, komputer, gierki, żeby siedziały całe dnie przed telefonem i żebyśmy nie mieli z nimi kontaktu, czy będziemy spędzać czas z tymi dziećmi. To jest nasz świadomy wybór, który zaprocentuje w przyszłości. Jeżeli świadomie będziemy się z nimi teraz bawić, to to wszystko w przyszłości zaprocentuje. Dziecko poczuje miłość prawdziwą, a nie, że tylko jakiś telefon i całe dnie na jakimś YouTubie oglądając jakieś, nie wiem, skrzywione bajki, które po prostu jak, pff, nie wiem, przejrzałem raz, jakie bajki są teraz dla dzieci, to masakra. Yy, dlatego no, stajemy cały czas przed świadomymi wyborami, tak? Staje, stajemy przed wyborami, które są korzystne bądź nie. Jeżeli jesteśmy świadomi jakiejś sytuacji, co jakie konsekwencje, jaki wpływ ma na nas dany, nie wiem, zakup, dany, dany, dany czyn, a mimo wszystko robimy to w negatywny sposób, a mimo wszystko po prostu dalej robimy te negatywne rzeczy, które nie są dla nas korzystne, to to jest nasz wybór, macie do tego pełne prawo. Ale no moim zdaniem ta świadomość, świadomość, którą po prostu zdobywamy poprzez całe nasze życie, yy, wiąże się z tym, abyśmy starali się dokonywać tych wyborów w stronę zmiany na lepsze, w stronę zmiany na wyższy poziom, wyższy level, tak? Żebyśmy się zmieniali, żebyśmy ewoluowali w górę, a nie w dół, tak? Jeżeli mamy świadomość tego, co jest dobre i tego, co jest złe, wybierajmy dobrze, wybierajmy mądrze, wybierajmy rozsądnie, wybierajmy to, co jest dla nas wspaniałe. Wybierajmy to, co napełnia nas szczęściem, miłością, wywołuje na naszej twarzy uśmiech. Tak róbmy. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to bardzo prosiłbym o łapkę w górę na YouTubie, o jakiś komentarz, bo dla mnie też to jest jakby kierunkowskaz, czy idę w dobrym kierunku, czy mógłbym jakieś inne ciekawsze informacje jeszcze tutaj zamieszczać, dzielić się z Wami. Także życzę wspaniałego dnia. Pamiętajcie, że to Wy jesteście kreatorami swojego życia. Od Was zależy, jak się czujecie w danym dniu i co robicie. Wszystkie decyzje są w Was. Macie wszystko, czego potrzebujecie do tego, aby stać się lepszymi ludźmi. Zmiana zaczyna się już teraz, już dziś. Pozdrawiam.